Siemano, moi drodzy, z tej strony Igor Gaming dwanaście kropka P L. Tak, w dzisiejszym odcinku powiem wam tyle, że bardzo mnie zaciekawiliście z pięćdziesięcioma pięcioma subskrypcjami i mam dla was taką propozycję. Chodzi o wszystkich moich subskrybentów, ale też jakby jak ktoś to ogląda jacyś nowi, no to, to inna sprawa, tak? Yy, mam pięćdziesiąt pięć subskrypcji, zbliża się koniec, yy, koniec roku, no tak jeszcze tam z półtora miesiąca. Właśnie to zrobiliście na mojej urodziny czwartego listopada. I jestem bardzo wdzięczny, ale jestem też taki, że zrobimy taką umowę, jak będzie sto subskrypcji do końca roku, to po pierwsze wstawię film w Sylwestra, jak będzie nowy rok, czyli że na przykład zrobię jakiś odjazdowy odcinek, nie wiem, czy jakiś dobry parkour, czy jakiś tam obby, czy jakąś strzelankę, to sami wy-, wybierzcie, tak? I jak już będzie opublikuj, to mówię wam, jak będzie Sylwester i już będzie północ wybita, czyli już nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to będzie napisany nowy rok i gra i jeszcze napisy. Ym, to wam mogę na pewno obiecać, ale jak dopiero będzie sto subskrypcji. Więc na razie trzymajcie się. Sub- A, jeszcze jedno. Yy, s-, yy, subskrybujcie też kanał Bloksowicze, bo historie z życia coś nie może coś tam na koncie, więc muszę ich zapromować na inny, bo ma drugi. Yy, Peter i minifigurki, oczywiście mnie, Piggy Kobi i, i o, y, Morgan kropka P L, ale jak wpiszecie Ork Mixem, to będzie Morgan kropka P L. Więc czekam. Oczywiście macie czas do oczywiście Sylwestra. No dobra, no to żegnam się z wami. Pa.